Witam was bardzo serdecznie. Mamy to. Pierwszy legendarny poziom w Polsce. Pies. Pies mnie liże. Tofik. Mniejsza. Pierwszy legendarny poziom w Polsce od FoxxdGD. Safe Spaces. Ja będę grał w to pierwszy raz, ja widziałem tylko na YouTubie t- ten poziom, ale jakoś tam nie bardzo się skupiłem na nim, więc to będą moje tak naprawdę pierwsze wrażenia. Dobra, czas zobaczyć, co on tutaj zrobił. Se practice'a zrobię.
Jest Practice'a.
Nie no, ja muszę z practice'em. Ja nie, ja nie umiem.
Jest dwadzieścia dwa procent w tej mapie. dwadzieścia dwa. To jest.
No właśnie, ja, ja nie lubię, jak poziom ma taki modern wygląd, bo ja wtedy nie umiem. <laughs>
To się naucz. To coś chciałem twoje Extreme?
Ta, się, się naucz. Gdzie, gdzie jest twój extreme, kurwa, zwykły?
Mam Pimona. Pimona ekstremalnego, wiesz. To mi wystarczy.
No, ale z, z platformu, platformowego masz.
To nie a ten gorzej?
Tak, o wiele gorzej. Ty, Michał, ci powiem, że jak na poziom, który ma taki modern wygląd, zajebisty jest.
No ale coś czytelny jest, ale... Hmm.
No, U F O jest nieczytelne trochę na moje, ale to tam wiesz. W końcu jakiś poziom dwa kropka dwa, który nie jest tego, który nie zaczyna się cutscenką.
Czytałoby się. Te cutscenki to to procentów się nie powinny. Powinna być opcja skipnięcia ich i tyle.
No jest opcja skipnięcia ich czasami, ale...
No tak, ale procentów to, to chodzi.
Ale chłop ugotował.
Orbów nie powinno być za cutscenkę.
To powinno mieć mityka.
Nie powinno być.
Czekaj, end screen? Mam pięćdziesiąt procent, jest end screen. Nie, to nie jest end screen, pamiętam na YouTubie. Na, na YouTubie też myślałem, że to jest end screen. Jezu, jakie to jest piękne.
Ale dekoracja nie jest ten. Jest bardzo mało takich kontrastów.
Toż co ty pierdol... To jest ładne właśnie.
Jest stały ten, stała wizja artystyczna. Ja nie mówię, że to źle czy dobrze.
No ale to właśnie dobrze, że nie ma na, najebane różnym tym.
Nie mówię. Ale nie mówię, że to źle czy dobrze, tylko to jest moja taka uwaga do tego.
No właśnie powiedziałeś, że jakby to był minus jakiś.
To tak w sumie po prostu.
Jeszcze fake spike'a zrobił na końcu, że niby giniesz, ale nie umierasz. Dobra, nie, żartowałem. L, L, L poziom, furas na koniec. <laughs> Nie, żartuję. Zajebisty poziom. Pięć miesięcy to robił, trzydzieści siedem koła obiektów i nie doczytałem.
Nie chcę mi się tylko grać. Esso. Ale to jest medium, a nie ten, a nie hard.
dwadzieścia pięć procent.
Ale tak dla kiszenia i tak dalej to
To ja mam spadki F P S-ów delikatne w tej grze. Co jest? To jest moty?
The point cannot be explained in words.
Co teraz to jest OpenCL. Widzę.
nie.
Anti-lag console.
Nie no! Jakie gówno.
The point cannot be explained in words.
Sheep. Dobra, pierwsza połowa.
Kiedy top dziesięć wychodzisz?
No za co to było, kurwa? Nic nie zrobiłem źle. Proszę naprawić to. Co?
Time to wake up.
W sensie to, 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 było, to było w poziomie, nie u ciebie, ale skąd te szumy?
No one can say, because it isn't words. It isn't material.
Nie no, proszę to naprawić, to nie było fair, to było niemiłe. Z- Zostałem zabity za nic.
Reality is. The point cannot be explained in words.
Znowu połowa. Się przestraszyłem, że tu zginę. Proszę tym razem mnie nie zabijać bez przyczyny.
G G? Tu będzie fake, nie? Tak. Dobra, jest! G G. Udało się. W końcu. A czy ja, nie, ja tego nie spraktysowałem do końca, może jakiegoś spajka wjebał na koniec. Jestem gotowy, jeszcze się, jeszcze nie celebruję. Jeszcze nie. Dawaj, dawaj tego tripla. No ja wiem, że coś przygotowałeś. Nie? Nic? Nie, to koniec. Yes! Udało się! Dobra. Udało się, czas to przeczytać.
Ile prób w tym miałeś? Mniej sto?
Dobra, nie chcę mi się... <laughs> C... Fuck you mean C B F! Ty jesteś C B F, ja nic takiego nie <laughs> używam wcale. sto dwa. Prawie mniej niż sto. Dobra. To by było na tyle. To było Safe Spaces od Fox X D. Imo. Zajebisty poziom. Gameplay... No dwa kropka dwa to nie mój... To nie jest mój ulubiony gameplay, po prostu nie lubię, co nie? Ale i tak grało się go przyjemnie w porównaniu do innych dwa kropka dwa, więc zajebiste. I spoko poziom, nie? Like. To Michał w końcu hard czy medium?
A sobie medium to jest.
Medium, no.
To nie jest Time Circus.
No. No to to by było na tyle.
Proszę do tego fiolka i to zero.
Zajebisty poziom, trzymajcie się wszyscy, cześć.